Rozpoczął się lipiec, tym razem jestem sam, ponieważ do pracy mam na popołudnie, więc się nie uda z nikim zgrać, ale mogę wam co nieco pokazać, co robię ja, a co robi Dathomir Son. Tylko go szybko tutaj znajdę. Gdzieś jest Dathomir Son. Już jak widzicie, Jedi Mastera ma. Bardzo ładne miejsce w Kyber też zrobił. Więc czwarta jego legenda i relik ósmy ma. Jeszcze Ultimate się nie świeci, ale w każdym razie Dathomir Son widzę, że Jedi Mastera zrobił. Mamy nowy wygląd teraz menu naszego inwentarza całego. U mnie brakuje jeszcze, jak widać, bardzo niewiele shardów i na pewno teraz gdzieś w lipcu zacznę event. Mam nadzieję, że uda się go jeszcze w lipcu zakończyć. Jak będzie, to się przekonam. Pewnie gdzieś pod koniec miesiąca już wszystko uda mi się, mam nadzieję, zrobić i filmik dla Was z Jedi Masterem wrzucić, ale jeszcze kilka shardów do zebrania mam. W każdym razie oprócz Bo-Katan zbierałem Dark Troopera i tego już na 7 gwiazdek tutaj jak widać mam, więc to z głowy. Ki-Adi-Mundiego udało się dozbierać na 7 gwiazdek. Teraz spięliśmy się w gildii i w czerwcu udało nam się dozbierać z większości osób w gildii na 7 gwiazdek. Zobaczymy, jak będzie z tą panią, ponieważ teraz będzie kolejny conquest i myślę, że bez problemu już ją zrobię na 7 gwiazdek. I czy Ki-Adi-Mundi będzie dalej użyteczny z Jedi Masterem Kenobim, to się zobaczy. Jak tak, to go zgiruję, ponieważ gear już na niego mam, a jak nie, no to zostanie na Commander Ahsokę Tano. Zobaczymy, na ile ona będzie dobra. I oprócz tego dorzucili klony z Bad Batch, Bad Batch konkretnie i jak widać już zbieram sobie shardy do Huntera Tech i Techa. Już troszkę ich jest, a dzisiaj właśnie dodali możliwość zbierania Wreckera, więc to też zacznę. Jest na light side, tak samo jak i wszyscy pozostali. No i zostaje Echo, którego dodadzą pewnie niedługo, pewnie gdzieś za tydzień. I będzie cała czwórka do zbierania i całą czwórkę będę chciał zbierać powiedzmy, że jak najszybciej z dwoma odświeżeniami harda, taki mam plan. Natomiast jeżeli chodzi o statki, to dalej oczywiście zbieram B28. Zostało mi tylko 13 shardów, żeby mieć, nie shardów, blueprints, blueprint się to nazywa. Zostało mi tylko 13 i będę miał wreszcie go na siódmą gwiazdkę i myślę, że bez problemu w tym miesiącu uda się go dozbierać i będzie przynajmniej z głowy. Razor Crest oczywiście w Conquestie się dalej też zbiera. Jeszcze zabraknie w tym Conquestie, żeby go dozbierać. W następnym powinno się mi udać, chociaż raczej go nie będę póki co używał. Taki średni ciągle jest na arenie, w ogóle go nie widuję. Cóż, gear mam gotowy do Bo-Katan i nawet do Jedi Master Kenobiego udało mi się zebrać, więc tylko kwestia, żebym zebrał Bo-Katan na 7 gwiazdek, a całą resztę już mam gear gotowy, tylko kwestia wrzucić. Nie chciałem go wrzucać tego gearu już teraz ze względu na Grand Arenę, żeby nie mieć jakiś straszny skok i to postaciami, którymi za bardzo nie gram poza Jango. Cała reszta tych postaci, które nie mam zrobione, jednak jest mocno, mocno średnia, więc dlatego nie wrzucałem je. Ale kwestia tego, żeby dozbierać Bo-Katan i rozpoczynam event Jedi Mastera Kenobiego. Powinno zostać tylko kilka dni i tyle. I już mam gotowy właśnie gear na Jedi Mastera Kenobiego też. W międzyczasie jak zbierałem tą Bo-Katan, to zbierałem też gear i już na Jedi Mastera Kenobiego jestem gotowy. Tylko nie jestem gotowy na Relic 8, do Relika 7 wbiję go, na Relic 7 wbiję go od razu, a na Relic 8 jeszcze nie jestem gotowy, jeszcze sobie zbieram gear. I co? I to tyle ode mnie. Także Jedi Master Kenobi w najbliższych dniach i zbieram shardy do Bad Batch. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeżeli Commander Ahsoka Tano będzie dobra, no to jej gear na pewno wrzucę. A jeżeli nie, to pewnie dostanie Ki-Adi Mundi. Także taki plan jest na ten miesiąc. To, co mi się udało zebrać. Pochwalcie się też, co wy robicie, jakie postaci, czy jaką legendę, co zbieracie. I do zobaczenia w kolejnych filmikach ze Star Wars Galaxy of Heroes.